Na moim kanale ja takiego szybkiego robię vloga z Oliwią.
Tak na szybko. No.
Chcę po prostu szybko jakby wytłumaczyć wam co do Patryka, bo już cały telefon mi się zalał po prostu pytaniami o Patryka. Najczęstsze to są, czy wrócimy do przyjaźni?
Nie.
No właśnie, nie wrócimy, ponieważ on jest dla nas bardzo toksyczny, jakby nie zasługuje na nas.
<laughs>
I po prostu to, co on zrobił, to on jest po prostu jakby, wiecie, <laughs> jakby on jest takim dla nas dnem aktualnym.
Jaka małpa to normalnie biega.
I źle nas potraktował, bo my po prostu nie zasłużyłyśmy na to. Bardzo nie.
Chciałyśmy z nim się przyjaźnić, nie chciał, no to trudno.
Znaczy chciał i wszystko naprawiał, tutaj mnie zaczepiał i tak dalej.
No ale wybrał kogoś innego.
Ale co z tego, skoro nie podsłuchuj Menelu jeden. <laughs> Bo nagrywam.
Dominik nie podsłuchuje się. No bo lubimy.
No.
Poza tym nikt nie każe ci tu siedzieć. No ty też.
No dobrze, no to mogę być papugą. Coś jeszcze? Masakra z nimi. I po prostu to, co chcieliśmy powiedzieć, że
Do Patryka przez jakiś czas nie wrócimy do przyjaźni w ogóle. I do niektórych osób też, no bo to nie tyczy się tylko niego.
dopóki się nie poprawi,
Bo bardzo dużo osób jest tutaj toksyczna, więc tak jak mówimy, nie będziemy ingerować w jego życie, póki co. Więc no tyle, no normalnie. Żeby nie było, że niby nikomu nie mówiłyśmy. Patryk ogląda czasami filmy Iwony, więc on wie, znaczy wie, on będzie widział ten filmik na pewno, więc on będzie wiedział, że nie ma już u nas szans.
tak, chyba że się po prostu poprawisz, bo to wymaga po prostu poprawienia, bo my nie będziemy nic naprawić, ponieważ to tym razem ty zepsułeś.
No ale no...
Wiem, że to wszystko
Ale to z Małgośką też on zrobił, a kto próbował naprawić to? No my.
my próbowaliśmy naprawić, więc tym razem będzie on po prostu naprawiał.
Odwrotnie.
Tak, on po prostu będzie i co się patrzysz?
No się zazdrościsz?
Jak zawsze. Kolejne pytanie, które musiałam zapamiętać, bo mnie rozwaliło. Że to mnie rozwaliło. I to jest hejt do nas obydwóch.
O, no to fajnie.
Czemu odrzucacie Patryka, skoro on nic złego nie zrobił? Wy się prujecie o byle gówno. No hit, po prostu hit.
Co on kurwa robi z tym?
Słuchajcie, ja wam powiem tak, jeśli wy...
Ej, co on robi z tym patykiem?
<laughs> Dzieci.
Wiecie, co on robi? Wezmę takiego kija. On siedzi na nim i tak.
No znaczy to nie jest ten...
I tak o robi.
Patryk, ale ktoś nie...
I drugi nasz wróg, można tak powiedzieć.
No.
Więc odpowiadając na kolejne pytanie, po prostu jak nie znacie prawdy, to po prostu się nie odzywajcie na ten temat, bo niektórzy znają prawdę, opowiadałam od A do Z, co się działo, ale ci, co lubią przekręcać po prostu te słowa i lubią wszystko przekręcać, tak by były.
Biedny Patryk.
Po co wy to robicie, to ja nie wiem.
Daleko szukać nie musimy.
Bo niczym nie zajdą niektórzy, mówię tylko do tych, co przekręcają moje słowa i są przeciwko nam.
Co mówić?
Też, w sumie do nich nie ma nigdy słów.
No.
Nie wiadomo, jak mamy ich już nazywać, bo już wszystkie wyzywki, jakie można było, użyliśmy. Nawet własno wymyślone.
No bez kitu.
Nie ma słów dla tych ludzi. Nie ma. Naprawdę. Więc serio, ci, którzy mi zadają pytania o Patryka, proszę was, żebyście już skończyli z tymi pytaniami, bo ja już po prostu nie będę odpowiadała, bo powiedział, że Patryk to jest dla nas temat zakończony na razie. Tak jak teraz wygląda, tak jak mówiłam to na ostatnim filmiku. Nasze drogi się rozeszły. I nie wiadomo, kiedy się znowu zejdą. To
No.
no.
Czy się w ogóle zajdą?
Więc pozdrawiam was wszystkich i widzimy się w następnym odcinku, ale jeśli będziecie chcieli, żeby Oliwka znowu była ze mną na filmiku, to napiszcie komentarz, po prostu chcecie jakiś filmik z Oliwką. Tak? Pa, pa!